Siemaneczko wszystkim, z tej strony Szkapa i zapraszam do Creativersa. No to tak, budujemy tutaj nasz parking. Mamy troszkę tutaj gotowego ściany. Wymyśliłem sobie taką ścianę, zobaczcie. Teraz sobie tutaj wskoczymy. O, no to jest. Muszę na coś wyższego wejść, żeby to było widać. Nie, tu nie wejdziemy. Dobra, coś takiego. Tutaj taka ściana, takie jakieś e, przegródki, różowa szyba. No i tutaj u góry będzie dach i nie wiem, czy nie będzie jeszcze wyżej, bo z racji tego, że niektóre samochody są dość wysokie, więc możliwe, że będzie jeszcze wyższy dach. Z zewnątrz to dosyć fajnie wygląda, zobaczcie. Może tam jeszcze coś dorobimy, ale to już jest wszystko poza claimem, więc myślę, że to tak zostanie. Tak dosyć, dosyć fajnie to wygląda. Widać, co jest w środku. No i te różowe te się dosyć od, odbijają. Nie wiem, czy tego czasem nie zmienimy na coś takiego jak tutaj. Na takie okna, żeby to było tak identyczne z tym, z tym kolorem, nie? Albo na to, na te cegłówki, albo coś innego, na inny po prostu kolor. Zobaczymy. Na razie mamy zrobione tutaj jedną ścianę. Przelecimy sobie tam do końca. O, lata, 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 zaraz spadnie. O, a tutaj już zostały drzewa usunięte. Jest tutaj, widzicie, miejsce zostało, możemy jakieś autko postawić, bo miejsce się zrobiło. I tutaj mamy dopiero początek ściany. Postawiłem sobie tutaj zbieranców, więc coś mi tutaj zbierają cały czas. Tutaj mamy drugiego kopacza, więc jakieś surowce nam tutaj kopie cały czas. O, fajnie. Jakieś żelazko nam wykopuje. Szkoda, że nic innego nie wykopuje, tylko żelazo. Może wykopuje do momentu, w jakim ma jaskinię wykopaną i ma do żelaza i tylko to wykopuje, więc może, może temu. No i tak, teraz trzeba by było tu postawić jakieś auta. Mam przygotowanych parę aut, żeby tutaj postawić, więc to tutaj powinno iść szybko. Jeżeli nam się tutaj one wszystkie zmieszczą. To do skrzynek ładuję, nie do skrzynek, do mnie. Więc zaczynamy tutaj od, po kolei w sumie od tych aut. Zobaczymy, ile się zmieści tutaj, żeby ich tutaj postawić. Stawimy ich dosyć szybko, to mi nie jest potrzebne. To i to, tak. I zobaczymy, czy da się ich tutaj postawić. Próbujemy to. No, ale tu spokojnie wejdą. Jeszcze patrzcie, jeszcze tu jest miejsce dla te auta. Możliwe, że postawimy jednego z tej strony. Nawet moglibyśmy go dać, byśmy go dali tutaj. A tego tutaj spokojnie chyba wejdzie, nie? Zobaczcie.
Nie, złączyły się. Jednak ten jest dużo dłuższy niż tamten. Te się złączyły. To tam może jakieś krótkie auta wejdą. Ten jest dużo dłuższy, więc nie wejdzie. Robimy sobie trochę przerwy. A, jeden dalej, bo to jest jednak za blisko. Dobra, tak, niech se są tak dalej rozstawione. To były moje wojskowe auta. One są tego samego typu. Chyba dwa czy trzy mi się udało stworzyć takie auta. Mamy tutaj chyba takiego do przewożenia i taką cysternę, nie? Taki się mi udało stworzyć. Może zrobimy sobie jakieś jeszcze inne, jak się mi uda. Dobra, e, przyszykowałem sobie tutaj również, zobaczcie, buteleczki, żeby nas nie mroziło cały czas, nie musieliśmy czekać, aż odmarzniemy. Więc mamy buteleczki. Tutaj jest dość... O, no ten to tu prawie na styk. Ale dobra, nie będziemy go tutaj ciść, bo może tutaj jakieś małe autka się da radę znaleźć. Coś tam wstawimy. Więc nie będziemy go dociskać aż do końca. Wiem, że ten jest chyba dłuższy. Ten jest chyba dłuższy. O, to jest chyba straż pożarna. No, który jest dłuższy? No, straż jest dłuższa o troszkę, ale jest dłuższa. Dobra, więc mamy straż, mamy te wszystkie, które tu były. Lecimy po następne. Mamy cztery na razie. Ja ich tutaj nie mam za wiele tych aut. Ale myślę, że wszystkie powinny wejść. Teraz jest tir jakąś naczepą, więc on może być może być nawet i za długi. Ale nie, no spokojnie wejdzie, ja go tutaj dam. Nie, no spokojnie wchodzą. Nie ma problemu. Myślałem, że będą fest długie te auta, ale wchodzą spokojnie mi tutaj na to. O, ten, no jasne, że weszedł elegancko. Tutaj może być, ten, ten tu nie będzie za wielki, ten będzie malutki. Ale jest dość szeroki, rozsuniemy go troszkę. Dobra, nawet możemy go tutaj dać. I teraz tego. Dobra, rozsuniemy o jeden. No bo tu mi się daje, że one troszkę za ciasno są ustawione, tu ani przejść, ani nic, jakbym tak troszkę szerzej może dane, a tu jeszcze są duże, więc dosyć fajnie się będzie przechodzić obok nich. Dobra, mamy tyle. Jeszcze tam chyba jakieś są. Idziemy sprawdzić, czy tam jeszcze coś jest. Zaraz sobie tutaj zerkniemy, co tam jeszcze jest. Jeszcze mamy cztery. Akurat cztery mi weszły w ekwipunek. To tak widzę, że tych autek tu będzie jeszcze za mało. Jeszcze będzie trzeba szukać. Tutaj mamy samą ciężarówkę, to ona nie jest duża. Właśnie, ona nie jest duża. Może ją damy z tej strony. Myślę, że ona tutaj powinna wszystko jedno gdzie wejść. Może od przodu zaczniemy. Może nawet tutaj wejdzie, co? Zaraz zobaczymy, jakbym tutaj postawił.
Tutaj jakby ją postawił. No spokojnie, patrzcie, jeszcze jest miejsce. Nawet ona na tego krótkiego tam wejdzie. Nie, tutaj może nie wejść, bo ona jest po tyle. To nie, będą się ściskać. Nie, dobra. Niech jest, tylko ona nie jest tak równo. Ten jest tak odsunięty od tego, więc tego byśmy musieli dać tutaj. Dobra. Ten był chyba jakiś taki większy auto. No, jakiś taki gigantus auto. Dobra, możemy go gdzieś tutaj dać. Czy on tutaj nam nie wejdzie? No nie, to jest gigantus jakiś, to jest jakiś gigantus. Nie, to, to, to trzeba postawić tutaj. To jest naprawdę jakiś gigantus taki, nie wiem, do niego chyba będzie szło wejść nawet. To będzie prawie jak domek. O, o, dobra, niech nawet nie jest tak bliżej, tak jak ten. Może być. Tutaj nam nie wychodzi, nie wychodzi. Co my tutaj mamy następnego? Tutaj ciężarówkę i ona też nie jest za duża. Ona może nawet nam wejdzie tam. Sprawdzimy zaraz, lecimy tam obejrzeć. Tutaj może nie jest tak, tutaj może być za mało miejsca. Ale tu. Czyli tutaj dać. No nie, no weszła elegancko. Tutaj mamy takie auto. To auto było duże, więc one raczej mi tutaj też nie wejdzie. Jakaś terenówka, więc damy ją też tu na koniec. A później będziemy kombinować, co tutaj jeszcze postawić. Może coś się uda na szybko znaleźć. No tak powiem, trzeba było przesunąć o jeden. No, taka konkretna terenówka. Nawet chyba idzie wejść do środka. Jasne, to będzie szło wejść do środka. Zaraz sobie tutaj postawimy te auta. Czy ja mam jakieś auto budowania? Jest. Mam jakieś auto budowania. No i tak, do tego będzie szło, powinno iść wejść, tak mi się wydawało. Jasne, otwieranie na, na przycisk, który nie działa. No i tutaj się wchodzi, dalej się nie wchodzi, to jest jakieś chyba policyjne. A nie, do drzwi też. Nie, to normalnie się otwiera, no jasne. Wchodzimy tutaj, można siąść, można jechać autkiem. No, elegancko. Dobra. To takie wysokie, funkcjonalne auto. Dobra, bierzemy tego blueprinta, tego stawiamy, auto mamy, mamy auto. O nie, ale te lasery ja muszę wyłączyć, bo mnie te lasery będą denerwować. Zaraz ich zgasimy, te lasery, niech nam nie świecą. Lasery sobie zgasimy z przodu i z tyłu. Nie musi nam to świecić. O, dobra, tak może być. Czy też, o, też można wejść. Otworzyć drzwi. No tak ciężko, ale aha, tutaj nic nie widać przez szybę. Można wejść, ale tak w sumie ta szyba jest jakoś wysoko, że nic nie widać. No dobra, niech jest, niech jest, niech jest takie autko, jedziemy dalej. Auto budowanko.
Powiedzieć, nie wiem, czy nie za szybko, że to zebrał, ale chyba zdążyło wybudować. Troszkę mi się tak za szybko pośpieszyło. Dobra, jest. Jest, gwiazdki zaświeciły, więc jest. Auto następny. Auto, auto. Dobra, jest wybudowany. Idziemy odłożyć te blueprinty do, do naszych wybudowanych tutaj. E, tutaj w tej skrzyneczce są chyba wybudowane. Tak, już praktycznie mamy czterdzieści jeden blueprintów wybudowanych, więc troszkę tego już tutaj się nazbierało. Zjedziemy z tymi moimi ciężarówkami. Zobaczcie sobie, jak one wyglądały. Możemy właśnie z takiego typu pomyśleć i zrobić jeszcze coś. One były mniej więcej robione z dwóch typów klocków. Ze żelaznych i tutaj z tych chyba z kosmicznych. Tylko że teraz ten blueprinty coś się poprzestawiało, widzę. I jest taki błąd, że tabliczki się nie, nie kasują. Tabliczki były pokasowane. I teraz na tabliczkach są po prostu napisy. Nie powinno być tych napisów na tych tabliczkach, nie? Wszędzie. No bo to po prostu przez aktualizację, przez wszystko się pozmieniało. No tutaj powinny być wszystkie te tabliczki, powinny być po prostu pousuwane na czysto. O, wszędzie i to by to było. Jak zrobię tak i tak, nie, tak się nie usunie, nie muszę to jednak skasować. Wszystkie te tabliczki musiałbym pousuwać, żeby te auta wyglądały tak, jak powinny wyglądać, nie? Co do jednej tabliczki usunąć. A jest ich tu naprawdę masę, bo tych tabliczek wiem, że kiedyś do dekoracji że dużo używał, bo praktycznie nie było nic innego, były głównie tabliczki. Teraz jest dużo więcej elementów, dużo innych klocków, które można spokojnie użyć do dekoracji, a wcześniej tego nie było, więc było tylko tak używane. Jak widzicie, tu we wszystkich są te. Ja bym musiał te koła wyłączyć, bo co tu przelatuje, to mnie odrzuca, więc wyłączymy sobie te koła. Następne cztery wybudowane. Mamy już czterdzieści pięć. Dobrze patrzyłem, chyba czterdzieści pięć, więc idziemy w następne. Dobra, jeszcze dwa tutaj mamy. Ten automat, a ten już jest kompletny, dobra. Bierzemy tego, bierzemy tego. Lecimy jeszcze z tej strony, coś było postawionego. Z tej strony jeszcze, a jeszcze dwa tutaj są, dobra. Dobrze, że mamy tych kubiksów trochę, więc możemy sobie automatem robić, nie musimy tego ręcznie budować. Więc fajnie, fajnie. Dobra, jest ciężarówka. Jest tutaj autko. No i teraz trzeba by było to potem ogrodzić, żeby to fajnie wyglądało. Aha, tu była ciężarówka z miodem. Można by było różne takie zrobić, różne te ciężarówki. Tego modelu po prostu zrobić różne, że one przewożą różne rzeczy, więc też, też całkiem spoko.
Z jednej ciężarówki, a tu, a tutaj był napis, widzicie? Z jednej ciężarówki moglibyśmy zrobić na przykład iks pięć, tylko załadować na nie inny towar, inną pakę zrobić. Nie jest problemu, jeżeli nam braknie aut, nie znajdę już w blueprintach żadnych aut, no to wtedy sobie pomodyfikujemy troszkę te auta, które tutaj mamy i będzie ich więcej. Zaraz zobaczymy, czy jeszcze coś możemy na dzisiaj postawić. Co by tam znaleźć jeszcze, co by tu można było postawić. Na razie sobie z jednego tego auta usunę wszystkie te tabliczki i zobaczymy, jak ona się będzie prezentować. Czy do tej beczki można było wchodzić? Teraz tego nie pamiętam. Musiałbym zerknąć, ale wydaje mi się, że chyba nie było wejścia do tej beczki. Z żadnej strony chyba nie było wejścia do tej beczki. Dobra, czekajcie, usuniemy. Czy tu było coś aktywnego? Nie, chyba nie było nic aktywnego. Zderzak, tylko światła. A, światła są zablokowane. Tego też się nie powinno dymić. Tak. Tutaj były antenki, to i ta beczka. Aha, nie było wejścia. Tutaj światła, to i tak. No tak to wyglądało. Tutaj mają światła te same. I tutaj nie było też wejścia. No mogłoby tutaj, mogłyby tutaj być drzwi na przykład postawione i wtedy by było wejście do tego, nie? No teraz bym to zastąpił innymi klockami, nie? Zastąpiłbym to takimi, takimi tymi płytkami cienkimi, nie tymi, tylko tymi jeszcze cieńszymi, nie, przez nie by szło przeskakiwać. Więc też by to było całkiem fajne. Tu by można było zrobić nawet chyba, myślę, drzwi. Drzwi i wejście tam na jeden ten. Bo tam w środku nic nie ma. Jest tylko tutaj schodek i płotek, więc można by to było zmodyfikować i zrobić tutaj drzwi. I też, powiem wam, wymyślić jakieś większe, bardziej masywne koła z czegoś. Te są dość fajnie wyglądają, ale mogłyby być takie jeszcze tutaj, żeby to było jeszcze większe, bardziej masywne. I na przykład z jednego, bez tutaj tych, tych podwójnych takich, nie? No, ale z tych słupków wiem, że tak się zazwyczaj robiło, zrobić na przykład same. Jakbym to ściągnął, to bez tego zrobić. Ale tu można zrobić, że się kręci i nas wiaterek odrzuca. No dobra, mamy tyle zrobionego. Idziemy sobie zrobić troszkę może naszego murku. Troszkę, albo poszukamy aut. Nie, dobra, pierwsze czekajcie, pierwsze to odłożymy. Pierwsze to odłożymy i mamy ile wybudowanych blueprintów. Wszystkie wzięte, wszystkie wzięte. Mamy wybudowanych czterdzieści dziewięć. To można by było jeszcze jednego wybudować. Ale ja tu mam jeszcze parę typu o, typu jakiś widłak, typu jakiś taki coś, typu jakaś koparka, jakiś ładowacz. Więc możemy to postawić, to one są takie małe. O, jednego tam możemy postawić. Nie będziemy tego rozdrabniać. O, tutaj też by mogło być coś. Możemy tak podopychać, bo one, one nie są duże. Te blueprinty, tak mi się wydaje, że nie są duże. Tutaj jest jakiś ładowacz i on nie jest wcale taki duży, ale on się tutaj nie zmieści. Ten? Nie, ten jest większy. Ten? No ten by może tutaj... Nie, też nie wejdzie, też nie wejdzie, tutaj będzie zawadzał. Idziemy tam na koniec, na koniec. Tutaj było po tym drzewie było miejsce. O, myślę, że nawet ta koparka Nie, no ta jest za dużo. To myślę, że ten. Tak, tylko on jest jakoś tak nie na równo postaw zrobiony blueprint, tylko tak jakoś na boku. Ale muszę go cofnąć o jeden, bo idzie do przodu. Dobra, no i tak może być postawiony tutaj spokojnie, o. I on się tutaj zmieści. No i dobra, może być postawiony. Stawiamy go tutaj. I zobaczcie. Mamy kolejnego. Z tej strony już się nam chyba nic nie zmieści. Ten by mógł być postawiony, ale on by mógł być postawiony na przykład tutaj tak. I on nam tu wtedy wejdzie fajnie, nie? Czy jakbyśmy go dali tak? On jest dość szeroki. I tutaj będzie wchodził w auto, tak, będzie wchodził w auto, a je, nie, jeden do przodu możemy dać. Spokojnie możemy dać jeden do przodu. Będzie tutaj przy samym. Ale on się tutaj zmieści elegancko. No dobra, dajemy go tutaj, niech jest tutaj. Jak się tutaj zmieści, niech jest sobie tutaj. Dobra, mamy postawionego kolejnego. I tutaj mamy tam, mamy tego i tego, tak? Zostały nam ten i ten, nie? Do postawienia. Tak mi się wydaje, że ten i ten. Zaraz sprawdzimy, tutaj ten chyba był mniejszy. O, ale trzeba było, by było go o jeden przesunąć do przodu. Czyli tak, będzie tu tak przy samym. I no i spokojnie, i tutaj wejdzie. Więc nie ma problemu, żeby on tutaj nie wszedł. Więc możemy go, on chyba miodzik przewozi, tak? Skrzynię z miodzikiem przewozi. Dobra, niech jest. I teraz mamy tą dużą koparę. To ona mi tutaj nie wlezie na pewno. To się połączy z tym. Jest olbrzymi spych. Pewnie, pewnie tutaj powinien wejść. Czy tu w środek coś jeszcze wejdzie? Jakiś tam mały może obiekt wejdzie. Ten spych jest dużo szerszy. On zajmuje praktycznie tyle co dwa auta. Może damy go tutaj. Tutaj i tutaj by jakiś taki malutki wszedł. Tutaj ma troszkę miejsca i tutaj. Dobra, zrobimy tak. Niech jest tak jak jest. Będzie kolejny spych wybudowany. Zobaczcie, jaki gigantus. Można na niego wejść? Nie, nie można wejść do środka, no szkoda. Myślałem, że taki wielki jest, to będzie szło wejść. No ale dobra, niech jest postawiony. Lecimy się ogrzać. Przestała nam działać już fiolecz-, buteleczka, nasza fioleczka. Dajemy. Ile mamy? Mam jeszcze, mam jeszcze, ile? Mam jeszcze dwie. Można by było użyć, nie? Dobra, używamy. Nie mogę tutaj.
Użyjemy sobie, więc nie będzie trzeba czekać, aż się nam tutaj ochłodzi. W sumie ogrzeje, bo on się aż za bardzo ochładza. Aż się nam ogrzeje. Dobra, i dajemy i mamy ile? Patrzcie, mamy pięćdziesiąt trzy blueprinty wybudowane. Może to nie są za duże blueprinty, bo to są bardzo malutkie blueprinty, ale mamy już pięćdziesiąt trzy. Co tu jest jeszcze? No samolotów nie będziemy tutaj stawiać. Batyskaf, to jest jakaś łódź, łódź podwodna. Można by ją było postawić na wodzie, nie? Ale nie wiem, czy ja będę tu miał możliwość. Jest tu jakaś mała koparka, więc możemy to zrobić. Tu jest jakiś pojazd księżycowy. Więc dobra, poczekamy. Może postawimy to gdzieś indziej. E, ładowacz jakiś mały. Satelity to na dachu, drony to też na dachu. I tu jest jakaś dźwig z rurą, ale ten będzie strasznie wysoki, więc nie ma opcji, żebyśmy go postawili tutaj, bo taki dach wysoki nie zrobimy. Ta koparka też będzie bardzo duża, bardzo duża, więc raczej jej chyba tutaj nie postawimy. Mógłbym ten batyskaf postawić. Tu są chyba dwie wersje jego. Mógłbym go postawić. Jeżeli się mi tam zmieści, to on tam by mógł być. I ta kopareczka mała może, może, może wejdzie tutaj w tą dziurę. Tutaj, może tutaj wejdzie. Tak, ona jest dość malutka, to jest dość fajna. Tak i się nie połączy. O. Ja bym powiedział w sumie, ja bym sobie tutaj nawet dwie postawił. No, taka fajna malutka kopareczka, zobaczcie. Nie? Zobaczcie, jaka kopareczka. Elegancko. I zaraz tutaj machniemy drugą. Drugą obok. Wiecie co? Tu się jakoś, wiem, że się jakoś zmieniało. Czy ja mogę to jakoś zmienić?
A few moments later.
No nie, no nie kumam tego koloru, jak to robi, dlaczego mi to całe maluje. Po prostu całą, całą koparę mi maluje na jeden kolor. Nie kumam, dobra, zostawiamy ją tak jak jest. Zmieniliśmy troszkę bloczków i budujemy taką jaka jest. Dobra, jest troszkę inna. Niech jest, jakby była kolorystycznie inna, to też by to fajnie wyglądało. Przecież ja sobie kolorystycznie mogę ją teraz pomalować. Pomalować ją tutaj. Tylko nie wiem, czy to miał być taki kolor. O. Ja sobie ją mogę tutaj pomalować. Zobaczcie. No trochę na czerwone to lusterko nie. Ten? Nie. O, dobra, nie, to jest za ciemne. No taki? No taki? Nie, to by musiał być inny kolor. Czemu mi ten blok zaznacza cały czas? Ja chcę ten, żeby mi zaznaczyło. No nie, to mi cały czas ten blok daje. Taki, ale nie do końca taki, nie?
No, taki ciemniejszy troszkę to jest. Niech to jest takie troszkę ciemniejsze. I tam też możemy tu zrobić. Niech jest takie troszkę ciemniejsze. No i dobra, no troszkę się różni. Jest taka inna ta kopareczka pomalowana, więc niech taka jest. I mamy dalej, jedziemy tutaj. Co mamy tutaj? Mamy tutaj taką kopareczkę, ona jest strasznie malutka, więc myślę, że ona tutaj powinna wejść za tym autem. Myślę, że spokojnie powinna wejść. I tutaj mamy te batyskafy. One może tutaj wejdą, bo one były więc dość duże. Chciałbym dwa obok siebie postawić. Tak na ciasnawo, nie? Tak na ciasnawo. Jeżeli tutaj przesunę, to już tutaj się... Nie, on już tutaj wejdzie mi na tą ciężarówkę, więc tutaj nie mam co przesunąć. Ani w jedną, ani w drugą. Mogę o jeden kosteczkę przybliżyć się do tego. O jedną kosteczkę się przybliżyć i o jedną się przybliżyć tutaj. Ale nie ma sensu, żeby zrobimy tak pomiędzy nimi przerwę. Troszkęśmy się ściaśnili, ale dobra, niech tak jest. Tutaj jest ta kopareczka, nie? Dobra. No to tutaj stawiamy i mamy kolejne cztery wybudowane. Jest. Jest. Dobra. Jest następny. No jeden był taki żółty. Ten chyba był z gotowego, z blueprintu od kogoś. Któryś był od kogoś, a jeden był chyba co ja przerobił. Więc tą postawimy o tutaj i już jest zaś miejsce obok niej. Dobra, jest. I taka mała kopareczka też jest postawiona. Fajnie tutaj nam wygląda. Dobra, mamy zrobione. I na teraz chyba już nie ma więcej blueprintów przyszykowanych, więc będziemy musieć coś poszukać, coś poszperać, żeby tutaj następne budowle można było wstawić. Ile mamy blueprintów? Mamy wstawionych pięćdziesiąt siedem blueprintów, więc myślę, że na dziś wystarczy. Troszkęśmy tego wybudowali, troszkęśmy tych blueprintów postawili. Ja muszę poszukać następne. Próbuję sobie już tutaj te ściany też zrobić, żeby już ściany były gotowe, zamknięte, żebyśmy mogli kombinować, czy będziemy robić następne piętro, czy nie będziemy robić następnego piętra. Zależy, ile mi się tutaj uda samochodu wszystkiego znaleźć. Można by było się na przykład posunąć tam o jeden ten climb i mieć więcej miejsca na dole, niż tak do góry się ładować, nie? O, ten mnie znów atakuje. Nic fajnego nie dał. Ale co też fajnego może dać. Dobra, wpadło nam znów dziesięć na dziesięć blueprintów, więc mamy jeszcze tego całkiem sporo, więc sobie pobudujemy. To Wam, jak się filmik podobał, łapka w górę, komentarze mile widziane. Zapraszam do subskrybowania kanału i do zobaczenia. Cześć Wam!